Witajcie! Dziś powiemy sobie wszystko na temat przepowiedni w uniwersum Chainsaw Mana. Podsumujemy sobie wszystko, co wiemy i pospekulujemy, co może się wydarzyć. Pierwszy raz temat przepowiedni pojawia się w rozdziale sto dwudziestym drugim. Dowiadujemy się od Yoshidy, że w lipcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku na ziemię stąpi król terroru i może to zwiastować koniec ludzkości z trzydziestu zaprzysiężonych z diabłem przyszłości więźniów. Siedmiu ma zginąć w tym tygodniu, w którym dzieje się akcja Falling Devil Arku. Czyli najpewniej ta siódemka no już zginęła za sprawą ataku Falling Devil, a pozostała dwudziestka trójka najpewniej zginie rok od obecnych wydarzeń, albo już niedługo. Jak wynika ze słów reporterki z rozdziału sto trzydziestego piątego, w obecnym miesiącu w Pile Asa zabiła dziesięć diabłów, a part drugi zaczynamy mniej więcej w połowie maja. Od rozpoczęcia wiadomo mija trochę dni, w dodatku mija miesiąc, czyli najpewniej teraz mamy początek lipca, ewentualnie koniec czerwca. A po ostatnich rozdziałach już nie jestem taki pewien, czy na pewno mamy tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy rok, bo jest spora szansa na powrót Pochity w najbliższych rozdziałach, przez co jest opcja na ark apokalipsy już teraz. I tak, Pochita jest jednym z moich podejrzanych na to stanowisko króla terroru, ale o nim powiemy sobie nieco później. Teraz pytanie, czy opłacałoby się robić ark apokalipsy teraz, w możliwej połowie mangi, jeżeli ten part miałby mieć tyle tomów co poprzedni? Jak wiemy z rozdziału sto trzydziestego pierwszego, Fami jest przeciwniczką apokalipsy oraz dowiadujemy się od niej, że jeżeli przepowiednia się spełni, era ludzi dobiegnie końca, rozpoczynając erę diabłów. Wiemy też, że Yoru jako diabeł wojny jest w stanie powstrzymać apokalipsę, ale jest coś ciekawego w słowach Fami. Ani Nayuta, ani Chainsaw Man nie są w stanie powstrzymać apokalipsy, co może wskazywać na to, że Chainsaw Man jest królem terroru, bo jak będzie nim, to nie powstrzyma samego siebie, a Nayuta, jako diabeł kontroli, nie jest w stanie z nim wygrać. Za to diabeł wojny, no jest w stanie powstrzymać apokalipsę, więc jeżeli Pochita byłby królem terroru, to Yoru byłaby w stanie z nim wygrać. W rozdziale sto trzydziestym piątym dowiadujemy się, że szanse na odzyskanie przez Yoru sił są dość spore za sprawą pojawienia się diabła upadku i obecnej sytuacji na świecie. I co najważniejsze, Fami potwierdza, że czerwony Chainsaw Man i czarny Chainsaw Man to dwa zupełnie oddzielne byty. I Fami dąży do tego, by Yoru zemściła się na Chainsaw Manie, więc jest spora szansa, że walka Yoru z Chainsaw Manem odbędzie się właśnie w tym słynnym arku Apokalipsy. I to będzie walka z głównym antagonistą. Jeszcze wspomnę, dla przypomnienia, że czarny Chainsaw Man wychodzi na zewnątrz, gdy Denji staje się zwykłym człowiekiem, co dla niego jest bardzo przybijające. Ale samo to, że Denji jest nieszczęśliwy, nie wystarczy, bo nie przemienił się po śmierci Akiego. Przemienił się dopiero po śmierci Power oraz ujawnieniu prawdy o jego ojcu, czyli teraz musi się coś stać. Już pewnie wiecie co, jeden z głównych targetów Denjiego może zostać mu bardzo mocno obrzydzony przez nią. Jako że wszystko wskazuje na to, że to jest reze obecnego partu, jak sama numeracja i chapterów wskazuje oraz ta paralela, i chyba nie muszę mówić, w jaki sposób zamierza obrzydzić Denjiemu jego cel, bo ja nawet nie mogę tego powiedzieć na głos, ale wiadomo, Chuchu Lovely Muni Muni Mura Mura. Ale poza tym, na domiar złego Nayuta może stracić życie, to mogłoby mieć spory wpływ na psychikę Denjiego. Ale wątpię, by Fujimoto zmarnował taką postać tak wcześnie. Skoro już sobie Podsumowaliśmy informacje i nieco pospekulowaliśmy, przejdźmy do czystych teorii. Jak apokalipsa może wyglądać? Zacznijmy od alternatywnej walki Yoru z Pochitą. Jak wiemy, Pochita pożarł kawałek Yoru. Nie mamy pewności, czy Pochita może wymazać całego jeźdźca, ale istnieje szansa, że jeżeli Pochita nie jest królem terroru i do pojawienia się króla potrzebni są wszyscy czterej jeźdźcy, to gdy Pochita wymarze jednego z nich, król się nie pojawi i może być to właśnie Yoru. Jest też szansa, że król może powstać z czterech jeźdźców i brak Yoru go bardzo osłabi. Ale teraz spróbujmy ustalić tożsamość króla terroru. No jest szansa, że to Pochita, jak już powiedziałem wiele razy, ale jest spora szansa na to, że to nie on. Obstawiałbym tu po prostu króla terroru, zupełnie nieznany nam byt, wyjęty spod definicji diabła, nie przynależy ani do piekła, ani do ziemi, nie może brać udziału w paktach oraz posiada siłę niezależną od strachu, który wzbudza. Jest tu też szansa na diabła z bardzo strasznym imieniem, ewentualnie takiego, który zjadł bardzo dużo pomniejszych diabłów, na tyle, że stał się bardzo silny. Też jak sam przebieg apokalipsy może wyglądać? Skoro ma nadejść era diabłów, to obstawiałbym, że wszyscy ludzie zginą, ale bez strachu diabły zostaną zapomniane. Czyli może dojść do momentu, w którym diabły staną się niezależne od ludzi, przez co będą mogły ich wybić. Nie wiemy, ile diabłów znajduje się w piekle. Niestety za każdym razem, gdy tam jesteśmy, to miejsce jest puste, ale na pewno jest tam więcej diabłów niż na ziemi, skoro Yoru wspominało o społecznościach diabłów, czyli niektóre mogą sobie nawet normalnie żyć w piekle, do momentu aż ktoś ich zabije. Diabły mają różne charaktery, mogą sobie pozwolić na takie coś, ale nieważne co, po śmierci trafiają na ziemię bez wspomnień. Król terroru może wybić wszystkie diabły w piekle i wysłać je na ziemię, ewentualnie zniszczyć piekło, ale wtedy nie byłoby szans na erę diabłów. Diabły nie miałyby się gdzie odradzać. Pod kątem akcji może to wyglądać na wielką wojnę pomiędzy ludźmi a diabłami. Raczej nie będzie to coś takiego jak w przypadku Infinity Castle z Demon Slayera ani Shibuya Incident z Jujutsu Kaisen. Spodziewałbym się bardziej chaotycznej wersji Arku Zabójców. Zauważyłem, że Tatsuki nie stawia na akcję tak samo jak w innych bitewniakach. Przez co prawda walki u Fujimoto są bardzo różne od tych na przykład z Jujutsu Kaisen. Na przykład nie ma tylu dialogów, nie ma tylu wyjaśnień, przez to jest to bardzo realistyczne, ale gdzieś słyszałem, że klucz do dobrej walki to dialogi. Tymczasem walka Daidy z Agnim, w większości milczenie i monologi Agniego, ale moja ulubiona. Ale trochę odbiliśmy od tematu, wracajmy. Jakie może być zakończenie tej apokalipsy? Mam tu kilka opcji. Pierwsza, chyba najbardziej nudna i najmniej prawdopodobna, czyli good ending. Wszystko się dobrze skończy. Ludzie nie wymrą, a diabły albo znikną, albo nic się nie zmieni. Może też parę postaci umrzeć i to byłby koniec piły. Dalej bad ending. Diabły wygrywają, ludzi nie ma, nie są już potrzebni, ale Denji jako hybryda dalej żyje i może być nadal protagiem, a bardziej tytułowym bohaterem serii. Mogą wtedy wprowadzić więcej diabłów do castu. Może to pomysł na trzeci part, kto wie. Dalej mamy neutralny ending, który nazwałbym Fire Punch endingiem. Tu odwołam się do mojej starej teorii, pierwszej teorii, jaką zrobiłem na ten kanał, gdy nawet Justice Devil Arc nie był zakończony, choć już nie pamiętam szczerze. Nazwijmy ten ending Fire Punch endingiem.
Prowadzi on do zniszczenia piekła oraz osłabienia populacji diabłów. Przez na przykład wymazanie przez Pochitę, ale nie w ten sposób, że całkowicie ich wymazał, tylko tak jak Yoru. I diabły zaczęłyby koegzystować z ludźmi, jak magusy, oraz się z nimi rozmnażać, tworząc błogosławionych i prowadząc do wydarzeń z Fire Punch. Też w świecie Fire Puncha bardzo wielu rzeczy brakuje, jest to bardzo pusty świat. Następnym zakończeniem jest Gun Devil Arc. I nie, nie będzie tu samego Gun Devila, chodzi o to, że ten arc może być podobny do arku Gun Devila. Niby główny antagonista serii, jak King of Terror. A tu jednak nie, Gun Devil pojawił się w procentach i został szybko pokonany. Nie był to ark na miarę tego, czego można było się spodziewać. I tu może być podobnie, sama apokalipsa może być przesadzona i to, co się wydarzy później, ukaże nam prawdziwego antagonistę. Może być nim Yoshida, może być nim Yoru, może być Fami, może być Nayuta, może być nawet Agni albo Tatsuki Fujimoto, albo Kobeni. Kurde, każdy. To jest Chainsaw Man. Tu nie może być logiki. No nic, tu będziemy kończyć, podzielcie się swoimi przemyśleniami. Zapraszam was na Discorda, linka w opisie i do usłyszenia. See ya.